Gdyby to nie było na niby, gdyby świat cały obrósł w niebieskie migdały, gdyby magik był doskonały.
Dobra, kogo masz na myśli?
No ja, magik i ty.
Justynka, śpisz?
Dzień dobry.
Powiedz mi, Piotrze, jak ty sobie to wyobrażasz?
To znaczy?
No z czego będziecie żyli?
Ile chcecie? Stuwa? Dwie?
Tylko właściwie ciekawe, jakbyśmy mieli się nazywać.
Paktofonika.
A co to jest?
Pakt przydźwięka głośnika.
W jakiej ciąży?
A jak myślisz, w jakiej ja mogę być ciąży, idioto?
To jest... Stary, wszystko, co ja mam na świecie.
Jeszcze raz!
Ej, a kasa?
Później.
A Justyna? Jak wam się układa?
Przestań.
Mam jedną pierdolną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne. Proszę puść to na antenie, powiem ci, że to fakt. Powiesz mi, że to obciach. Pierdolę cię i tak rozejdziesz się po łokciach.
Halo?
Jestem Bogiem.
No, pomyłka.
Bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie. Słyszę słowa, od których włos jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany.
Przez całe życie robię rzeczy, których nienawidzę, a jak wreszcie chcę zrobić coś, co chcę, to mi kurwa nie wolno?
A słuchaj, ja nie wybrałbyś się ze mną na spacer?
Wszystko ma swoje priorytety.
Niestety. Wszystko ma swoje zalety, hierarchia wartości.
wady,
Justyna!
Wnoszę o rozwód.
Ja pierdolę, co ty pieprzysz?
Przecież bym cię zabił, idioto!
To co teraz będzie?
Cicha, kurwa, będzie!
Nienawidzę cię.
Nie mogę już tak, stary, nie dam rady.
I żadnych bisów. Pan Sobański was zapowie. A co oni w ogóle grają?
A skąd ja mogę wiedzieć?
Jestem Bogiem. Uświadom to sobie. Ty też jesteś Bogiem, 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 Bogiem.